Kolejny z moich projektów Powertex, czy ogólnie może z techniki utwardzania. Dziś chcę pokazać Wam taką ciekawą rzeźbę, którą umieszczę na cokole drewnianym, a będą to dwie postacie, kobieta i mężczyzna, przytuleni do siebie, mężczyzna będzie obejmował kobietę. Mam dwa popiersia, mam formę styropianową do podwyższenia. I teraz przy pomocy takiego małego nożyka muszę tutaj troszeczkę obrobić to popiersie damskie, po to, aby ono mi ładniej przylegało do tego popiersia męskiego, no i żeby to tak bardziej naturalnie wyglądało. A tutaj z tyłu właśnie, jak widzicie, muszę troszkę obskrobać te plecy, nawet w taki lekko jakby łuk, jakby one były wygięte do tyłu, po to, żeby tutaj bardzo ładnie mi tak przylegało, co w tej chwili właśnie widać. Ja dodatkowo też na tym męskim popiersiu zrobiłam taki rowek poziomy do mocowania rąk, ale o tym opowiem Wam w dalszej części tego filmu. W tej chwili będę mocować to popiersie damskie. Oczywiście to mocowanie w tej chwili jest takie prowizoryczne. Chodzi o to, żeby te postacie mnie się tutaj tylko utrzymały. Oczywiście dbam o to, żeby to było tak dosyć ściśle, nawet na tym etapie. Natomiast takie prawdziwe związanie tych postaci to będzie w momencie, kiedy będziemy pokrywać preparatem utwardzaczem. No i oczywiście ten utwardzacz też wlejemy pomiędzy te postacie, żeby to się wszystko ładnie związało. Jak widzicie, papierową taśmą sobie tak okręciłam troszkę prowizorycznie, a w tej chwili dostawiam klocek styropianowy. Przy pomocy folii aluminiowej dodatkowo sobie to tutaj uchwycę, tak żeby się w miarę trzymało. No i oczywiście cały czas tutaj pracujemy taśmą papierową, aby te dwie postacie ładnie umocować. Taśma papierowa tutaj dokleja nam również tę część aluminiową Natomiast folia aluminiowa, jak widzicie, jest od dołu puszczona z takim zapasem po to, żeby o właśnie teraz okręcić wokół cokołu. Oczywiście tych etapów tutaj będzie kilka, czyli będziemy przyklejać, mocować folią, a ta folia aluminiowa dodatkowo też będzie nam tutaj dawała jakąś formę tej rzeźby, którą sobie zamierzamy obrać. W tej chwili taśmą papierową mocuję te postacie pionowo do cokołu z czterech stron, przód, tył oraz boki. To mi dodatkowo ustabilizuje tę rzeźbę. Dociskamy mocno, żeby to się trzymało. Poprawiamy sobie ewentualnie tutaj, wiadomo, żeby ta postać kobieca była troszkę niższa niż mężczyzna. No i mocujemy. Cały czas mocujemy, w tej chwili dość mocno. Ja teraz pokazuję Wam, że użyłam sobie dodatkowo rolki od ręcznika papierowego. On mi tutaj da jakąś grubość tego cokołu dodatkową, przez co zużyję mniej folii aluminiowej, ale musimy pamiętać, żeby cokolwiek tutaj dodajemy, czy to jest tektura, czy cokolwiek, żeby to było bardzo ustabilizowane, żeby to się nie okręcało, nie chybotało. No i w tej chwili nadaję dodatkową formę tym postaciom. Pogrubiam tutaj na wysokości bioder. Dokręcam. Oczywiście te proporcje akurat jeśli chodzi o dół tej rzeźby, one tutaj będą troszeczkę zachwiane, ale mi też o to chodziło. Nie chodziło mi, żeby ta rzeźba była taka bardzo dopasowana do wymiarów ciała. Natomiast w tej chwili montuję rączki. Tu jak widzicie przyda mi się ten rowek, ponieważ rączki są na drucie. Jak je skonstruować, to zapraszam, aby cofnąć się do poprzednich moich odcinków i tam dokładnie to zobaczycie, tu nie chciałam się powtarzać. Ręce mocuję również taśmą papierową, doklejam je tutaj, ponieważ one będą niewidoczne w całej rzeźbie na zewnątrz, natomiast zależy mi, aby był zachowany kształt samego objęcia tego, że ten mężczyzna obejmuje tę kobietę, więc te ręce tutaj muszą być w miarę takie widoczne. Ja tu sobie założyłam, że ta jedna ręka właśnie będzie schodziła na biodra z przodu do kobiety, a druga będzie jakby tutaj w pasie i zachodziła na drugą męską rękę. No i wszystko oklejamy taśmą papierową, a w tej chwili pokazuję Wam pigmenty sypkie. Te pigmenty wykorzystam do zabarwienia utwardzacza bezbarwnego, czyli transparentnego, takiego, który wysycha na zupełnie przezroczyście, a dzięki temu, że ja dodam pigmentów, tutaj dodałam brąz i czerwień w jednakowej ilości. Ilość to była taka naprawdę bardzo malutka łyżeczka plastikowa. Rozpuściłam je w wodzie. Jeśli nie chcą się dobrze rozpuścić w wodzie, można dodać kilka kropel Powertexu bezbarwnego i to nam się wtedy bardzo ładnie wymiesza. A w tej chwili mieszam, aby uzyskać jednolity kolor. No i teraz pokrywamy naszą rzeźbę preparatem. Jak Wam na początku powiedziałam, dość sporo tego preparatu pomiędzy te dwie postacie, aby one się ładnie związały. No i teraz pokrywamy postacie od góry, czyli twarze, głowy. Musicie pamiętać, że ponieważ to jest preparat bezbarwny, transparentny, to jedynym kolorem, który tutaj mamy zachowany, to jest ten kolor pigmentu, który damy. Więc ja tutaj sugeruję, aby te postacie pomalować dwa razy. Czekamy, aż ta pierwsza warstwa wyschnie i nakładamy drugi raz. Zauważyłam, że to krycie jest takie ładniejsze i ten kolor jest taki bardziej podbity, więc zachęcam, aby dwukrotnie pokryć chociaż te gipsowe popiersia. No i tutaj bardzo dokładnie tak pokrywamy. Tu jak widzicie już idzie druga warstwa. One w tej formie mokrej, ten Powertex zabarwiony barwnikami, on ma trochę taki mleczny kolor, ale zachęcałabym, jeśli ktoś pierwszy raz barwi, żeby sobie wypróbować, zrobić próbkę i zostawić do wyschnięcia, ponieważ kiedy to wyschnie, to ten kolor jest taki naprawdę mocno podbity. Tu jak widzicie, ja w tej chwili używam taśmy papierowej takiej gniecionej, lekko ją sobie spryskałam wodą, żeby się ładniej układała, a w tej chwili będę moczyć w preparacie w utwardzaczu i moja para dostanie teraz taką warstwę już tą właściwą, zewnętrzną, czyli będziemy ich okręcać. Oczywiście to nie musi być ta taśma papierowa, to może być bawełna, jakiś t-shirt. Natomiast chciałam Wam tu pokazać również inny sposób, ponieważ papier jest w pełni naturalnym materiałem, więc również możemy go tutaj używać do Powertexu. Tutaj uczulam tylko, że ponieważ jest to papier, on jest dość delikatny, on łatwo nam się będzie rozrywał, jeśli będzie dość mocno namoczony, a tym bardziej, że utwardzacze są takimi preparatami dość gęstymi, więc no, rozprawiają się tutaj nieźle z tym papierem. Ale to nam oczywiście nie przeszkadza, ponieważ Ta faktura, struktura zewnętrzna ma być ciekawa i jak najbardziej tutaj ta taśma się sprawdzi. To jak widzicie, ta taśma nie jest dokładnie namoczona. Mi zależało na tym, żeby ona mi się tutaj dokleiła, tak, czyli żeby była w miarę zamoczona, natomiast my z zewnątrz i tak za chwilę będziemy dodatkowo pokrywać to utwardzaczem, więc ja się nie martwię, że tutaj pozostaną jakieś niedobarwione elementy. No i tak jak widać, jeśli się przerwie, to się przerwie, dokręcamy, zakręcamy dookoła, to nam się samo tutaj ładnie ułoży. Trzeba tylko pamiętać, żeby docisnąć, żeby to nie były jakieś takie odstające kawałki papieru, ponieważ one nam się później w użytkowaniu mogą gdzieś ułamać. No i dokręcamy tak od góry do dołu. Ile tej taśmy jest nam potrzebne, to oczywiście zależy od Was, od tego, jaki efekt wizualny tutaj będzie Wam najbardziej odpowiadał. Okręcamy dokładnie. Te taśmy występują w różnych kolorach. Ja tutaj akurat użyłam troszkę białej, troszkę ecru, ponieważ akurat miałam rozpoczęte te dwie rolki, więc użyłam dwóch kolorów, a ponieważ je namaczałam w kolorze, więc no nie ma to jakiegoś większego znaczenia. Za chwilę <clears throat> będziemy pędzelkiem domalowywać tutaj te miejsca białe, które widzicie. O, właśnie w tej chwili, palcami nawet, nie pędzelkiem, i dociskamy po to, żeby tutaj nam się wyłoniło to objęcie, tak? Czyli doklejamy ten papier szczególnie mocno tutaj na tych ramionach, na dłoniach pod spodem, żeby było widać tutaj właśnie tę formę. Tutaj też zakrywamy troszkę przód tej kobiety, aż na piersi i to wszystko trzeba ładnie wygładzić. Tu jak widzicie na palec tego preparatu i to nam się tutaj bardzo ładnie zasklepi. Pracujemy w miarę szybko, ponieważ Powertex, on może nie wysycha zbyt szybko, trochę czasu potrzebuje, ale jednak się dość szybko zasklepia. Ja tutaj użyję dodatkowo takich kulek mineralnych. To są kulki, one troszkę przypominają jakby pumeks.
W tej chwili posypałam kilka kuleczek rozmiaru średniego, a w tej chwili najmniejsze kulki, ponieważ jest to jakiś minerał, więc jest to jak najbardziej preparat naturalny, więc tutaj Powertex bardzo ładnie się z tym zwiąże. No i oczywiście te kuleczki to tam posypię sobie tam, gdzie bym bardzo chciała. Tu widzicie, że cokół jest jeszcze niepomalowany. Ja to zrobiłam celowo po to, żeby mi się te kulki nie rozsypały w momencie, kiedy będę nakładała na postać. W tej chwili dodatkowo jeszcze sypię biały mech. Oczywiście nie jest to konieczne. Najlepiej ten biały mech, to jest taki puder velvet. On jest dodatkowo z klejem, natomiast tutaj nie musimy się o to martwić, bo mamy Powertex, który się klei. Jego najlepiej jest nasypywać przez sitko, tak jak mąkę. Mnie akurat przy pracy, przy tym projekcie gdzieś to sitko się zawieruszyło, więc ja sobie tutaj sypałam z dłoni i jak widzicie podmuchałam troszeczkę, żeby się to ładnie rozdmuchało, tak? I dzięki temu mamy taki troszkę meszek jakby pokryty. To wszystko oczywiście pójdzie jeszcze pod spód, ponieważ będziemy patynować te postacie, ale da to jakiś tam dodatkowy efekt, który sobie później zobaczycie. Co jeszcze odnośnie tego cokołu? Ja go oczywiście pomalowałam na koniec, tak jak widzicie tu, i posypałam troszeczkę kuleczkami. A w tej chwili patyna. Ja w tym projekcie użyłam patyny wodnej. Co znaczy wodnej? To znaczy to, że ja ją mogę na każdym etapie pracy wytrzeć. W momencie, kiedy ona jest mokra, jak widzicie, ja przykładam ściereczkę i wysycham ją prawie do zera, tak? Więc żeby tego nie zrobić, więc ja ją tylko tak muskam, nie wycieram, tylko przykładam i nadmiar się jakby odsącza tutaj. O, w tej chwili widać. Oczywiście na kuleczkach zostaje, ponieważ one są porowate, nie są pokryte Powertexem, no i ten kolor się tutaj wpił. Natomiast na postaciach można to łatwo wytrzeć. Aby nie dało się tego wytrzeć tak przez przypadek, natomiast żeby nie było tego nadmiaru, trzeba tej patynki pozostawić. Ja tu cały czas Wam w tej chwili pokazuję wycieranie, natomiast ja w pewnym momencie pomaluję tę postać i pozostawię ją na 5-10 minut, żeby ta patyna sobie powysychała. I w momencie, kiedy ona wyschnie już na tej postaci, to będzie można ją wytrzeć na mokro, po prostu wodą. Dlatego właśnie zastosowałam tutaj tę patynę wodną. No i tutaj całą postać maluję, czy raczej pokrywam tą wodną patyną. Ja tutaj użyłam patyny w kolorze brązowym.
A w tej chwili, jak widzicie, już jest całe zapatynowane, ściereczka bawełniana, trochę wody i dzięki temu, że jest to patyna wodna, zobaczcie, mi tutaj schodzą te postarzenia, oczywiście tam, gdzie chcę, tam, gdzie ściereczka się dostanie, czyli z twarzy, a we wszystkich zagłębieniach pozostaje. No i pozostaje nam już tylko zabezpieczyć lakierem, czy to połysk, czy matowym, i praca gotowa. Dziękuję i zapraszam na naszą stronę kreateria.pl.